Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów, tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechu wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. Wy jesteście świadkami tego. Oto ja ześlę na was obietnicę mojego Ojca. Wy zaś pozostańcie w mieście, aż będziecie przyobleczeni w moc z wysoka. Potem wyprowadził ich ku Betanii i podniósłszy ręce, błogosławił ich. A kiedy ich błogosławił, rozstał się z nimi i został uniesiony do nieba. Oni zaś oddali mu pokłon i z wielką radością wrócili do Jeruzalem, gdzie stale przebywali w świątyni, wielbiąc i błogosławiąc Boga. Oto słowo Pańskie. Potem wyprowadził ich ku Betanii i podniósłszy ręce, błogosławił ich. A kiedy ich błogosławił, rozstał się z nimi i został uniesiony do nieba. Ten sam Chrystus, który w ciele swoim zaistniał pomiędzy nami, ten sam w swoim chwalebnym, zmartwychwstałym ciele wstępuje na wyżyny nieba. Ten, który przyszedł do nas wprost od domu Ojca, do domu Ojca powraca. Od samego momentu wcielenia, od samego momentu zwiastowania, gdy Słowo stało się ciałem, stało się jednym z nas. Chrystus przebywał do momentu, w którym dokonał dzieła zbawienia. Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. Dokona się zbawcze odkupienie człowieka. Pierwsze przyjście Chrystusa. Tak jak posłaniec, który powraca po dokonaniu swojego dzieła, jak może żołnierz, który wykonuje swoje zadanie, Tak Chrystus, który na krzyżu powiedział: wykonało się, dopełnił wszystkiego, po co przyszedł. Zatem można sugerować, że Jego osobista misja jest już zbędna. Każdy z nas, jeżeli wykona swoje zadanie, powraca z powrotem do siebie. Chrystus, który dokonał dzieła zbawienia, powraca skąd przyszedł, wraca do domu Ojca i nie można mieć Mu tego za złe. Tu pojawia się nam dobrze znane powiedzenie: wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. Nic więc dziwnego, że Chrystus Pan chce powrócić do swojego domu, do którego też chce zaprosić każdego z nas, aby stał się w przyszłości również naszym domem. Nie zatrzymamy Chrystusa za wszelką cenę u siebie, w Jego ciele, aby móc na Niego patrzeć jak na człowieka. On zaprasza nas do miejsca o wiele doskonalszego niż to, w którym jesteśmy teraz. Przyszedł nas odkupić i w niebo wstąpił, aby otworzyć wiekuiste bramy raju, aby niebo stało się rzeczywiście domem nie tylko dla Boga, dla aniołów, ale i świętych i dla każdego z nas. Pan Bóg stworzył raj dla człowieka i chciał, aby żył w wiecznej szczęśliwości, a przede wszystkim w przyjaźni z Bogiem. Bo gdy czytamy opis raju Księgi Rodzaju, to jednym z jego znamienitości było to, że człowiek był z Panem Bogiem w przyjaźni. Rozmawiał z Panem Bogiem jak z przyjacielem i korzystał ze wszelkich dobrodziejstw. Kiedy człowiek nie był przygotowany do końca, nie był gotowy na ten raj, kiedy pojawiła się jakaś skaza, niedogodność, nieposłuszeństwo, Pan Bóg tego raju nie odwołał, zmienił tylko miejsce, bo raj nadal ma być miejscem przyjaźni z Bogiem, w którym nie ma miejsca i przestrzeni na słabość, zniszczalność i zło. Jest miejsce, które ma być niedotknięte jakimkolwiek grzechem, smutkiem, słabością, ciemnością. Więc nie można zbudować raju na ziemi, który jest dotknięty tymi słabościami. Jest zatem nowa przestrzeń, nowy dom, a w tym domu nowa świątynia, w której jest obecny żywy Bóg.
Jest to wiekuisty przybytek, a nasza świątynia jest pewnym obrazem dóbr przyszłych, które na nas czekają. Uczestnicząc w liturgii, składamy pewną nadzieję, że będzie w przyszłości liturgia, która się nie skończy, a tą liturgią jest obcowanie z Bogiem, jest żywe przebywanie z Bogiem po wsze czasy. I może z tym czasem człowiek ma nieco kłopotu, aby zrozumieć to pojęcie po wsze czasy, to pojęcie wieczności, bo to wydaje się, że to bardzo długo. Co my zatem w tym niebie będziemy robić? Czy to jest takie zwykłe mieszkanie, a może jest to mieszkanie z balkonem, a może będzie można mieć kwiatek na tym balkonie, a może będzie jakaś kawiarnia, żeby tam usiąść sobie z przyjaciółmi ze starych lat i porozmawiać. Dobrze wiemy, że ten opis przyszłości jest iluzoryczny. Nie wiemy, jak wygląda niebo, czy jest ono podobne do tych naszych ziemskich spraw. To już Pan Bóg wie, co przygotował. Ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani w serce nie wstąpiło. Jak tam może być pięknie. Ale Pan Bóg daje człowiekowi takie zalążki, kiedy czasem znajdujemy się w takim miejscu czy w takiej sytuacji, że wydaje nam się, że jest jak w niebie. Jest tak pięknie albo tak dobrze, tak doskonale się człowiek czuje, że jest jak w raju, w jakimś zakątku naszej planety, w jakichś szczególnych okolicznościach, a jest to też tylko pewna figura, pewna niedoskonałość, ale jednak wstępnie opisująca to, co człowieka czeka. Bo o ile możemy powiedzieć, że niebo jest jakimś miejscem, do którego zmierzamy, to przede wszystkim niebo jest stanem duszy, w której się ona znajduje, czyli w stanie wiecznej, nigdy nie kończącej się radości. I tu pojawia się i z pomocą przychodzi nam drugie przysłowie, które znamy, że szczęśliwi czasu nie liczą. To jest tak wielkie szczęście, że wskazówki wszelkich zegarów zatrzymują się i nie chcą pójść dalej. Nie można powiedzieć, byłem 5 minut temu szczęśliwy. To znaczy, że nie wiem, czy teraz jestem, czy to szczęście się skończyło. Albo za 5 minut będę szczęśliwy. To znaczy, że teraz może nie jestem, ale będę. Ale kiedy powiem, jestem szczęśliwy, to jestem szczęśliwy w tym momencie, teraz. Teraz jest mi dobrze. I ten stan obecności w obliczu Pana Boga jest wiecznym teraz.
Ani bez przeszłości, ani bez przyszłości. Czas przestaje mieć znaczenie, przestaje istnieć, bo ważne, że jest dobrze. Ważne, że jest szczęście. I namiastkę tego szczęścia doznają apostołowie, którzy w pewien sposób są umęczeni na swoim sercu, na swojej duszy przez ostatnie wydarzenia, które miały miejsce w ich życiu. Kiedy ich Pan, Mistrz, Nauczyciel, kiedy ten, którego kochali, za którym chodzili przez 3 lata, w którego słowa się wsłuchiwali, którego czyny podziwiali, został im zabrany. Kiedy przyszedł na nich smutek, kiedy przyszła trwoga, jakaś wewnętrzna ciemność, skuleni, pochyleni, pełni bojaźni, zamykają się przed całym światem. Najlepiej, żeby nikt już więcej ich nie znalazł. To jest stan wiecznego smutku. To jest stan wiecznego niepogodzenia się i jakiegoś rozczarowania. Możemy się tylko domyślać, że jest to już przedsionek piekła. I Chrystus zmartwychwstały, który przychodzi z darem pokoju, zaczyna naprawiać te smutne apostołowe serca. Jak słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, przebywał z nimi przez 40 dni, rozmawiał, rozprawiał, mówił o Królestwie. Przedstawiał im pewnie w jakimś sobie wiadomym wykładzie te prawdy, które być może czekają na nas. Jest to tajemnica, która pozostała w życiu apostołów, ale tak napełniła ich serca, że choć jeszcze nie są one w pełni napełnione obecnością Ducha Świętego, który pozwoli im wyjść z Ewangelią na drogę, to jednak dziś, w tę uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego, widzimy ich już niezasmuconych, niezalęknionych, nieschowanych przed światem. Ale kiedy Jezus ich pobłogosławił i odszedł od nich, to ostatnie zdanie mówi nam, że oddali Mu pokłon i z wielką radością wrócili do Jeruzalem. Już wtedy zaczęli doświadczać radości z powodu tego, że obcują ze zmartwychwstałym. Dla nas jest to o wiele trudniejsze, bo On jednak przez te 40 dni z nimi był w widzialnej postaci. Czas, w którym my się znajdujemy, jest tak jakby tym czasem pomiędzy zmartwychwstaniem Chrystusa a Jego wniebowstąpieniem. Czyli całe nasze życie ukierunkowane na przyszłość, czyli nasze przejście do wieczności, a jednocześnie staje się ono nowym przyjściem Chrystusa.
To też przed chwilą słyszeliśmy, że to było Jego pierwsze przyjście, które dokonało się ze względu na grzech, aby zbawić i odkupić człowieka. Ale będzie też, pojawi się kolejny raz, nie ze względu na grzech, ale ze względu na odkupienie, na posiadanie wszystkich, właśnie na przeniesienie ich do tego miejsca wiecznego obcowania, do tego nowego domu, który ma zostać nam dany. I ten czas, który przeżywamy, jest właśnie czasem nauki, tych 40 symbolicznych dni, w których mamy się spotykać z Chrystusem w sakramentach, w spowiedzi, w Eucharystii, w adoracji, w modlitwach osobistych, kiedy On w sercach będzie nam wykładał prawdy swojej obecności, a my za każdym razem po spotkaniu z Nim mamy powracać pełni radości. Chrystus już tu na ziemi chce usuwać z naszego serca wszelkie niepokoje, wszelkie smutki, udręczenia, wszelkie takie wieczerniki, w których człowiek nieraz się chowa przed sobą, przed drugim i przed całym światem. Bo żyjemy już nadzieją nieśmiertelności, bo żyjemy już nadzieją spotkania z Bogiem. Bo to niebo wcale nie okazuje się czymś bardzo odległym, ale rzeczywiście ono znajduje się już tu pośród nas, bo ono znajduje się w sercu człowieka. Nie musi być miejscem, ale może być stanem, w którym ja, jako człowiek wierzący, jako człowiek w relacji do Chrystusa znajduję się tu i teraz. Nie w przeszłości, nie w przyszłości, ale teraz, bo teraz żyję, bo teraz wierzę, bo teraz jestem w Kościele, teraz jestem na liturgii, teraz słucham Słowa Bożego, zaraz przystąpię do ołtarza i powiem sobie, teraz przyjmuję Komunię Świętą, teraz znów jestem zjednoczony z Bogiem. I to jest ta przestrzeń naszego wspólnego oddziaływania na siebie. To jest ta przestrzeń, w której człowiek podnosi swój wzrok na jakimś pustkowiu, czy nad morzem często jak jest, i widzi, jak ta część ziemi i nieba stają się jednym. Gdy ten horyzont sprawia, że ziemia z niebem stanowią jedno, nie są od siebie niczym oddzielone. I to jest, może to nie jest dobre słowo, ale to jest właśnie wyższość człowieka, który zanurzył się w Bogu, wyższość człowieka wierzącego, że on już widzi ten punkt styczny nieba z ziemią, że nie jest to czymś obcym, nie jest to czymś, czego trzeba szukać albo zastanawiać się, czy jest.
Cała dzisiejsza uroczystość jest tą pewną figurą. Liturgia odbicia niebieskiej liturgii, komunia wiecznym spotkaniem z Bogiem. To jest już pośród nas. I Chrystus chce, abyśmy tę prawdę nie tylko przyjęli do siebie, ale byśmy mieli tą umiejętność w Duchu Świętym tą prawdą się żywić i tę prawdę przekazywać dalej na tyle, na ile jest to możliwe. Że jestem takim człowiekiem, jakim jestem i nie zmienię żadnej drogi mojego życia właśnie ze względu na to, co przeżywam. Że już jestem zjednoczony z moim Bogiem, z którym zjednoczę się na wieki. To nie będzie jakiś bonus, jakaś dodatkowa nagroda, jakiś zaszczyt. To będzie tylko zmiana miejsca. To ja powiem sobie, to jest nic nowego, bo ja już żyję z Chrystusem. Ja już żyję tym niebem, które ma zostać dane.